Cześć, siemanko, z tej strony Awoka i witam was w kolejnym filmie na moim kanale po długiej, dosyć długiej przerwie. Dzisiaj zagramy w Age of Civilization współczesną Polską. E, ogólnie ja na tym właśnie tutaj będę się starał nagrywać, jak przejmuję tylko na odcinku, bo gram Królestwem Polskim, już sobie gram. Teoretycznie już zrobiłem <laughs> Rzeczypospolitą Obojga Narodów w jeden dzień, więc jest fajnie. Dzisiaj będziemy się starać Mm, przejąć Niemcy. Dlaczego się pytacie? Jen, Jan, ty Niemcy przejmujesz. Ale dlaczego Niemcy akurat? Przecież każdy, przecież to, no, dużo osób by stwierdziło, że jestem głupi. Strasznie dużo osób stwierdziło by, że jestem głupi, że atakuję na początku Niemcy. No ale ja... No ale zobaczycie, co ja zrobię zaraz. Trochę wojsk zrekrutujemy. Tylko żeby nikt mi ze mną wojny nie wy-, żeby ze mną nikt wojny nie, nie teraz nie zaczął, bo już tak raz było, nie? Przygotowuję się do wojny i nagle w ogóle na tutaj raz grałem, to przygotowuję się do wojny właśnie, to wtedy tam były Prusy i patrzę, nagle mnie atakują z drugiej strony, więc trzeba się pilnować. Trochę mało teraz pieniędzy, będę trochę mniej pieniędzy będę zarabiał. No nie wiem, czy taka armia wystarczy, ale ja wezwę Francję, handel, znaczy nie, handel, złoto, tyle. Powiedz wojnę, jeśli propozycje zgodza, zgadzają się. No i jeszcze myślę, że Austrię można też do, do tej wojny, wypowiedz wojnę, tak, jeśli propozycje. No i co zrobią? Zgadzają się. No i my też wypowiadamy teraz wojnę. Um, idziemy tak, tak. Berlin. No i, i to będzie pewnie wygrana wojna, nie? Tutaj, tutaj przyjmiemy, bo wszystkie armie skierowali na Austrię i Francję. I właśnie, i właśnie tu mają zero i to, to jest taki mój... Ja właśnie tak w tych wojnach taki tok myślenia prowadzę. Dzisiaj przyjmiemy, myślę, że jeszcze Litwę będzie można przejąć. No tutaj tak Niemcom będę chciał zabrać Berlin, tutaj te granice, a jednak tu mieli trochę wojska. Hmm, no, no na pewno pójdziemy taką armią tu, taką armią tu. Tutaj nadciągają to taką to całą armią. Tutaj tak, tutaj tak.
Myślę, że Francja, znaczy Niemcy już nie dadzą rady z nami, ale to się wszystko zaraz okaże. Dobra. Ja gram Mage na telefonie, nie gram na komputerze. Pewnie wiele osób zapyta się dlaczego. Mi się po prostu lepiej gra. <laughs> No, no dobra, może trochę źle, zły to pomyślenie, ale mi się po prostu lepiej gra na telefonie. I może dlatego, że też jestem trochę słaby w komputerach, ale nieważne. Dobra. Przejęcie. Ojej, no jak ja tego nie lubię. Jak, jak już raz y, puścisz ich na tą linię przez swój front, to już... Dobra, tutaj rozdzielimy na pół. Mam nadzieję, że nie uciekną. W sumie to my większość zabraliśmy Niemcom. Dalej, dalej, dalej. No i tutaj zaatakujemy, no i, no i to myślę, że... A tutaj w Austrii się jeszcze bili, ale to jest końcówka wojny. Ty no... Bili się trochę w Francuzów, ale... No mnie już odcięli, więc... Dortmund, przejęcie, dobra. Ja już idę po rozmowy pokojowe. Jestem przekonany, że tutaj aż tak dużo im nie chcę zabrać. Takie tereny wystarczą. I muszą się zgodzić. No i tutaj <laughs> dziwne tereny sobie Austria wzięła. Bayern Monachium dalej gra dla Niemiec. <laughs> Dobra. Mm, dobra, asy asymilacja najważniej, najważniejsze w tej grze jest asymilacja terenów. Czyli poczekaj, jak to się było? Asymilacja, no. Tylko że strasznie dużo pieniędzy na to idzie i to już chyba końcówka jest. Dobra. No i tu już nie trzeba. Polityczna, dobra. Więc Polska powoli staje się już naprawdę mocarstwem, <laughs> no można powiedzieć. Dobra. Mm, ja. Myślę, że celem tej serii będzie stworzenie Międzymorza. Jeszcze zobaczymy. Jak będziecie zostawiać łapki w górę, to oczywiście cel będzie się powiększać. Umówmy się, że pod tym filmem, jak chcecie jutro odcinek, to zostawcie dziesięć łapek. No nie, dobra. Zostawcie, no dobra, dziesięć łapek w górę. Myślę, że jest przyzwoite. Jeśli chcecie od razu jutro odcinek z Age'a. Zobaczymy, dobra.
Dobra, tutaj, tutaj jedynie mogę robić wojsko, to zrobimy trochę wojska. No, bo Litwa też nie jest wcale taka łatwa, jakby się wydawało. Dla mnie... <laughs> Ja grałem też tym Polską w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, nie? To jakieś pięć krajów poprosiłem, żeby zawalczyło z Z S R R i podzieliliśmy. Mm, podzieliliśmy po prostu na pół. Dobra, róbmy do dziesięciu tysięcy. Poczekaj, stówka, tak, tak żeby ładnie było, ładnie, dobra. O, o, sto. No i ładne dziesięć tysięcy. <laughs> Zaatakujmy wtedy Litwę. Podzielmy na ładne pięć tysięcy. Dobra, niech będzie te sześć tysięcy, sześć, pięć tysięcy. To... No i no szybko to myślę pójdzie. Takimi jednostkami, jednostkami nas będą atakować, to pójdzie strasznie szybko. Tutaj tak. No. Dobra. Szybko idzie. Jeju, jaki arsenal mieli. Bojowy. Dobra, rekrutujemy. Ja tego tak nie zostawię. Takie wojsko. Litwa, takie wojsko. No i tu. No i musieli mi zdobyć. Dobra. Myślę, że teraz pójdziemy tą armią tu. No i wszystkie re- resztki tutaj już na stolicę pójdą. No i będzie krążenie po mapie teraz. Dobra. No wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. To jest wkurzające, jak tak się krążą. Dobra, teraz <laughs> powinniśmy. Ja nie wierzę, ja nie wierzę. To jest już naprawdę wkurzające. Dobra, ciach, dobra. Ciach. Teraz powinniśmy ich zablokować już. Litwinów. Dobra. Zrobimy tak.
No i dobra, mamy Litwę całą, to ja zażądam Litwy. Nie, to się tak... Dobra, nieważne, ja sobie poklikam. Wyślij żądania. No i oczywiście się zgodzili. No i trzeba zasymilować tereny. Dobra. Tryb mapy polityczna. I myślę, że teraz wszystkie jednostki przekierowujemy na Łotwę. W sumie mo- mogę zrobić dla was tak, jak dzisiaj zostawicie osiem łapek w górę od razu, to filmik pojawi się jeszcze dzisiaj jeden. Wie- najprawdopodobniej tak o szesnastej może. Jeśli zostawi... O nie, dobra. <laughs> Co ja gadam? Dobra, jutro nie... Jednak dzisiaj jeszcze odcinka nie będzie. Ale jutro na pewno rano. Jeśli zostawicie... U, już wam trochę zniżę osiem te łapek w górę, to wtedy już jutro będzie kolejny filmik. A ja tu znowu, znowu robię większą armię, żeby... Żeby po prostu... Może dzisiaj zdobędziemy całe... Mm, e, całe... Tutaj, no, kraje bałtyckie. Dobra, e, widzimy się zaraz, gdy pokonam właśnie te kraje bałtyckie. No to do, do zaraz. Jak widzicie, zdobyłem już Łotwę. Teraz będziemy atakować Estonię. No to zacznijmy tą wojnę. No, z Łotwą miałem mało problemy, bo się ścigaliśmy po całej Polsce. No ale wreszcie się udało. No to zakończmy, pokonajmy wszystkie kraje bałtyckie. Tak samo przenieść do... Tutaj szybko przejmujemy. Tutaj... Jak mam być szczery, sądziłem, że będą... O, o. Wreszcie, dobra. Teraz szybko, no. Tu, tu to będzie szybka wojna. No i koniec wojny. Udało się, rozmowy pokojowe. Ja oczywiście całą Estonię chcę zagarnąć. No i tu się zgodzą oczywiście. Muszą się zgodzić. To szybko sobie jeszcze te tereny trzeba będzie zasymilować. No dalej, dalej. Tutaj powinny być dalej. No. Wcale nie jest tutaj aż taka niska stabilność. No i wystarczy, dobra. Myślę, że mm, poza odcinkiem może zdobędę Białoruś. Zobaczymy. Bo tutaj, albo dobra, zdobądźmy jeszcze Czechy, myślę, w tym odcinku. Myślę, że to będzie Dobry pomysł, żeby zdobyć właśnie Czechy. Trochę zaskipujmy, żeby te jednostki dotarły. Dobra, dotarły. To jeszcze sobie zrekrutujemy, oczywiście. Tutaj mam jeszcze trochę jednostek, to można przenieść zawsze. Rekrutacja. Dobra, myślę, że starczy tyle. Zobaczymy. Dobra, tutaj jeszcze niech dotrze. No i wywołuj, wypowiedz wojnę Czechom. To będzie strasznie, myślę, szybka runda. Atak, atak, dobra. Tutaj jakieś jednostki mieli, tutaj też, tutaj też, tutaj szybko poszło. Dobra. Tutaj robimy tak, tutaj robimy podzielenie jednostek, tutaj robimy podzielenie jednostek, tutaj wszystkie na Pragę. No i tutaj mieli nawet sporo, tutaj szybko poszło. Ojeju. Dobra, dalej. Szybko, szybko przesyłamy wszystkie jednostki na... Myślałem, że to zostanie jeszcze na wojnę z Słowacją, ale chyba się myliłem. Dobra, i całe, całe Czechy, ja całe Czechy zagarnę z naprawdę uznaniem. Będzie, no, Polska się powoli rozszerza. No i oczywiście teraz będzie trzeba asymilację robić. Tutaj, ojeju, tu dużo trzeba asymilować. Pragę. Dobra, <laughs> dziewięć tysięcy zarobków. Szybko będą te tereny. No jeszcze niektóre tutaj jest dużo, myślę. Riga jeszcze, okej. Riga. Dobra, wszystkie tele, tereny. Mało zostanie właśnie na walkę ze Słowacją, ale myślę, że możemy trochę już przetransportujemy sobie. I to będzie chyba ostatnie wyzwanie na ten odcinek, myślę, bo też nie chcę <laughs> podbić Europy i w jeden odcinek. <laughs> Ciekawe. Dobra. Ale myślę, że na tym odcinku naprawdę dużo terenów podbiliśmy i to w krótkim czasie. Dobra. Ja tutaj robię naprawdę dużo jednostek, bo co, to co było, to co było w, To, co było w Czechach, to mnie strasznie, e, <laughs> strasznie zdziwiło, więc Słowacji obstawiam, że też może być nawet dużo jednostek. No i to chyba będzie Francuzi, jeju, jaka wojna tutaj się toczy w ogóle, Niemcy też chyba są w tej wojnie, więc Francuzów będzie trzeba się bać, to jest pewne. No dobra, wypowiadamy wojnę Słowacji, ostatni cel na odcinek, od razu Bratysławę można przejąć. Od razu Bratysławę przejmiemy, no i tutaj takie jednostki, tutaj. Oj, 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 proszę nie atakujcie nimi. Dobra, wiedziałem, że to musi nastąpić. Dobra, tu zrekrutujemy na szybciora jakieś takie jednostki, żeby, żeby zatrzymały po prostu atak e, Słowacji. Da- dalej nie, no, no mają potężną armię. Dalej nie zatrzymało, więc tutaj dalej rekrutacja. Ym, teraz szybko ciach. I chyba, chyba myśl, myślę, że już jest po... O nie, jednak nie, jednak nie. No i zaczyna się ten pościg po mapie. No, dla mnie to jest naprawdę głupie, że... Nie, Pragę nam przejmą. Ja nie chcę Pragi, żeby nam przejęli. Tutaj zrekrutujemy, dobra. Ciach. Oj, dobra. I idą nam znowu tu. Dobra. Atakujemy. Atakujemy. Jeszcze Finlandczycy nam wojnę wypowiedzieli. Rozmowy pokojowe. Widzą, że krosi, e, widzą, że coś się kroi w Europie. No i my będziemy musieli teraz mieć tutaj rekrutację wojska, nie? Ja, ja nie będę chciał przejąć e, Finlandczyków, e, więc e, teoretycznie zwasaluję, jak przyjmiemy, przyjmiemy ich, to ich zwasalizuję. Dobra, ja myślę, że to na, e, to wszystko w tym odcinku, co możemy zrobić. Jak widzicie, Polska jest piękna. <laughs> No i widzimy się w kolejnym odcinku z Age of Civilization. Ja wam bardzo serdecznie żegnam. Myślę, że odcinek wam się spodoba. Cześć!